W urzędach pracy, zwanych popularnie pośredniakami, znów kłębią się tłumy ludzi chcących zapisać się na listę bezrobotnych uprawniającą do pobierania zasiłku i marzących o tym, że być może właśnie tam, być może w tym urzędzie znajdą pracę, o którą jest dzisiaj w Polsce coraz trudniej. Kryzys, w którego istnienie tak naprawdę długo nie wierzyliśmy, rozpanoszył się już na dobre u nas i te kolejki w pośredniakach są tego najlepszym dowodem. Wraz z nim zagościła w kraju beznadzieja i bezradność. I chyba tym można tłumaczyć fakt, że tylu ludzi zmierza do urzędów pracy, gdzie tak naprawdę pracy nie ma. Nie ma od lat, nie było tej pracy w czasie koniunktury gospodarczej, tym bardziej nie ma jej i teraz, zwłaszcza że ilość poszukujących podwoiła się, a ilość ofert zmalała. Ale tak naprawdę, proszę Państwa, to wcale nie jest zła nowina. W każdym razie nie taka tragiczna. Wszystko jest w normie. Zwłaszcza że, tak jak już powiedziałam, w urzędzie pracy pracy nigdy się nie znajdowało. Badania wykazują, że spośród wszystkich osób szukających i znajdujących później pracę, tylko 15, góra 20% nich znajduje ją dzięki oficjalnym źródłom, czyli ofertom urzędów pracy, ogłoszeniom, czy to w gazetach, czy to na portalach internetowych. Cała ogromna większość, 80%, znajduje ją dzięki prywatnym kontaktom, dzięki rozmowom ze znajomymi, z rodziną, ze znajomymi znajomych. I to nie jest tylko polska specyfika, tak się dzieje na całym świecie. Wobec tego nie chodźmy do pośredniaków, które pośredniakami są tylko z nazwy. Zajmijmy się szukaniem, naprawdę szukaniem pracy. I to nie w sytuacji, kiedy ją już stracimy, bo wtedy jest już troszeczkę za późno. Zacznijmy się rozglądać i to tak na dobre, wtedy, kiedy jeszcze wydaje nam się, że nasze miejsce pracy jest bezpieczne, bo wtedy jest na to czas. I proponuję Państwu jeszcze, abyście zerknęli na portal pracuj.pl, gdzie można znaleźć raport dotyczący poszukiwanych i mniej poszukiwanych zawodów. Dlatego, że rynek pracy jeszcze nie umarł. On ma się całkiem nieźle. Handlowcy, Oni są przede wszystkim poszukiwani. Księgowi. Lista zawodów, które wciąż jeszcze są tymi, na które się czeka, jest tam do obejrzenia. No i przede wszystkim przypomnijmy sobie, jak było w 1989 roku. To jest dosyć charakterystyczne. Kryzys, o ile można wtedy było mówić o kryzysie, a nie o całkowitej ruinie gospodarki, był o wiele, wiele większy niż w tej chwili. Bezrobocie dużo większe, inflacja galopująca. A przypomnijmy sobie, wtedy wszyscy byli pełni nadziei. I tej nadziei Państwu życzę i naszej gospodarce również, dlatego że kryzys jest przede wszystkim w głowie.